Słuchaj no, larwo, wiesz, dlaczego tu jesteś, więc nie ma sensu płakać z tego powodu. HMP Iron Gate, straszne i znane wszystkim jako więzienie o najwyższym rygorze w historii, to miejsce, gdzie przeżyjesz resztę swojego pozbawionego sensu istnienia. Myślisz, że uciekniesz? Nie rozśmieszaj mnie, garstka idiotów, którzy tego próbowali. No, skończyła w wodzie, próbując odpłynąć z wyspy. No ale głowa do góry, no nie. Prokurator generalny, dziura w dupie. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mandzio, oto jest ostatnie więzienie z The Escapist na moim kanale. Cała reszta, jeżeli chodzi o więzienia poboczne, czyli tutaj w tym wypadku Alcatraz, Duct Tapes Are Forever i tak dalej, odbędzie się na moim hitboxie, hitbox.tv/Mandzio. Ja będę zapowiadał na YouTubie wszystkie live streamy, myślę, że tak 2-3 godziny wcześniej albo i dzień wcześniej, zatem spokojnie, to jest przeznaczone tylko dla fanów Escapistów. Cała reszta, potem po prostu, że tak powiem, w więzieniu kończymy serię, ponieważ ja chcę zacząć nagrywać Prison Architect, gdzie będę tworzył własne więzienia oraz będę również grał w tryb ucieczki z więzienia. Dlatego tak naprawdę motyw Escapistów będzie cały czas zachowany. Oto jest kolejne więzienie mojej kolei HMP Iron Gate jest zdecydowanie najcięższym więzieniem, jakie jest dostępne w grze. Dlatego mam nadzieję, że czeka nas mnóstwo, mnóstwo zabawy, słuchajcie. Zatem tak, moi mili, jeszcze zanim w ogóle zaczniemy, ja sobie tutaj otworzę malutką ściągawkę. Słuchajcie, chciałbym was wszystkich zaprosić na Mytyt, Umytyt, który się odbędzie w Krakowie 23 stycznia. Kraków Expo, ulica Galicyjska 9, słuchajcie, macie w opisie tego filmu w pierwszej linijce link do wydarzenia. Dołączcie do wydarzenia, tam macie całą resztę szczegółów, informacji i tak dalej. Jeżeli nie było was na Rich Tourze, a chcielibyście mnie spotkać w Krakowie, to zapraszam. I tyle chciałem wam powiedzieć, jeżeli z takich ogłoszeń parafialnych. Wreszcie zaczynajmy! Jesteśmy na to gotowi, przygotowani. Okej, kamera od samego początku. I like that. To świetnie, po prostu fenomenalnie. Ale się będziemy dobrze, super bawić. Nie potrzebuję żadnego z was. Tylko ciebie potrzebuję, grzebieniu. Grzebieniu, gdzie ja ciebie mogę dać komu? Graczol, ty masz... Spadaj ode mnie, człowieku. Okej, ten rok nie okazuje mi szacunku. Sorry, za 10 dolarów ja nie będę nikomu mordy obijał. Rok, w ogóle co masz na sprzedaż? Krem do golenia, to by się przydało, żeby z kamerami sobie radzić. Dobra, kto mnie nie lubi? Poszukiwacz mnie nie lubi. Wszyscy mnie praktycznie nie lubią. Graczol mnie nie lubi i Izak mnie lubi, okej, spoko. Dobra, poszukiwacz, to ja z tobą chcę mieć dobre stosunki od samego początku. Zacznijmy od tego. Druga rzecz. Po pierwsze, ja troszeczkę znam już to więzienie, ja się tutaj rozeznałem. Tutaj jest miejsce, gdzie mogę chować kontrabandę, dlatego od razu biegnę tutaj, biorę sobie te widelce i ja będę już powoli tam przekopywał. Spróbuj...
To jest tak, że plakaty działają głównie w celi, co nie? Ale w poprzednim więzieniu pokazałem, że również plakat działał poza celą. Spróbuję użyć tutaj plakatu, może zadziała, może nie. Zobaczymy, ale na chwilę obecną zaczynam tutaj już, że tak to ujmę, kopać, żeby rozbić sobie tą ścianę i tutaj ewentualnie móc schodzić i sobie chować przedmioty. Niesamowicie zaczął mnie swędzić nos, to jest bardzo, bardzo niedobre. Okej, już przestał. Dziękuję, panie nosie, że się zlitowałeś. Oni mają tutaj wszyscy paralizatory, dlatego wolałbym, żeby tutaj nie poszli w moją stronę, ponieważ no nie chcę tracić... Nie! <laughs> Nie chcę tracić tej mojej kasy. Oj, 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 niedobrze! No tak, straciłem... A nie, dobra, dolara tracę. Na samym początku tracę tylko dolara. Tutaj również jest bardzo fajne miejsce, gdzie można byłoby chować przedmioty, bo nie ma tutaj kamer. O jacie, o jacie, o jacie. O jacie, jacie, jacie. Mam pracę sprzątacze. Hehe, a jako że mam pracę sprzątacze, to chcę ją szybciutko wykonać. I dalej, tutaj, że tak po... Ła! Graczol! No halo, ktoś się tym zajmie? No on mnie tutaj bije bezkarnie. Bardzo dobrze, na hita padłeś. Cioto. Cioto, jak można paść na hita? Wstydź się. O! Panie, panie, panie dzieju, ty masz pilnik. A pilnik jest super, przydatny, jest mega. Dziękuję tobie, Graczol, za pilnik. Słuchaj, to kiedy ty mnie zaatakowałeś, to chyba był dla mnie prezent. I to taki prezent, wiesz, taki naprawdę duży prezent, ponieważ za pomocą pilnika mogę stworzyć sobie tool handle, a założę się, że ja będę potrzebował stworzyć sobie tutaj jakieś intrygujące przedmioty. Kabel również mi się zgaduje, że przyda. A co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj mamy na szczęście nieszerzoną bibliotekę, jednak muszę tutaj uważać, gdyż tu w tym miejscu jest bramka. Wydaje mi się, że być może strażnicy nie wchodzą do tego miejsca, skoro jest bramka, to jest możliwe. O, nigdzie za bardzo nie mamy... Okej, zarobiłem kasę, mega, to wyrzucam od razu. O, dobra, na czym ja skończyłem? Rąbałem tutaj ścianę, tak, chcę ją wyrąbać jak najbardziej się da. Okej, ty schodzisz tutaj, ale już sobie idziesz. Myślę, że twórcy domyślili się, że ludzie będą tutaj chcieli... Oni chyba tylko do tej kratki przychodzą. Będę musiał uważać, żeby przedmiotów nie kłaść za blisko, żeby właśnie strażnicy niczego nie zauważyli. Będę chciał przedmioty tam głębiej gdzieś kłaść oraz najlepiej będę chciał sobie zrobić tutaj gdzieś podkop po prostu taki i tam sobie chować na spokojnie przedmioty. Wydaje mi się, że coś takiego byłoby najrozsądniejsze, gdyby tutaj pod koniec zrobić podkop i ewentualnie może dałoby się nawet stąd wykopać. Może nie na jakąś daleką odległość, ale nawet jeżeli mógłbym się wykopać odrobinę, to i tak byłoby to coś dużego, coś fajnego, coś sensownego, czyż nie? No, wow, nie zwrócił mi uwagi, jestem zaskoczony. Alarm straż, ale kapusie są w tym więzieniu, ja bym się wstydził. Ja bym się wstydził być aż takim kapusiem, wiecie? Kolejny kapuś? O, oczywiście.
Południowy apel, wszyscy na apel idźcie. Ja tutaj nic... 4% zostało, okej. Ja nic już tutaj nie robię, tak dosłownie nic nie robię, bo nie chcę skończyć źle. Podejrzewam, że nitro jest, dołóż mu, sorry, nie mogę. Rolka papieru toaletowego, bardzo chętnie. Masterczułek to rabuś, bracie, odzyskaj co moje. Zobaczę, czy jest w jego desce. Dobra, daję każdemu łapkę w górę. Kurwa, mamy rewizję! Dlaczego mam rewizję od samego początku? Papier toaletowy ktoś chciał. A, mam rewizję od samego początku, dobra. O, są wentyle swoją drogą, to też jest bardzo fajne. Dobra, czy mogę pastą zakleić kamerę? To mnie ciekawi, zaraz zobaczymy sobie. Proszę panie strażniku, no chodź, ale gdzie ja mam iść? O, da się, super. Na ile? Na 30 sekund, no to mega. O nie, moi mili, jakie my tutaj mamy fajne przedmioty. Ja daję łapkę w górę tym przedmiotom, zdecydowaną łapkę w górę. No nie, no takie przedmioty to już się umierać, szczerze wam mówiąc. Przyspiesz, Mandzio, ja nie będę nigdzie przyspieszał. Nie zmusisz mnie, czym ty niby jesteś, żeby mnie zmuszać do czegokolwiek. Dobra, tutaj mam papier toaletowy, pasta do zębów. Jedną pastę do zębów mogę na chwilę obecną odłożyć, bo mi się nie przyda. Okej, tutaj mam... Uwaga, chcę wejść. O! Pasta do zębów jest nie do użytku, czyli ona jest na dwa użycia, żeby kamerę zalepić. Spoko. Beczka penarium, to mi się bardzo przyda. Nić dentystyczna nie do końca, kolejna pasta do zębów, poproszę. Fajna muzyka jest. Dobra, chciałem beczkę penarium od razu sobie tutaj odłożyć, bo nie wiadomo ile oni będą mieli dla mnie przydatnych przedmiotów, dlatego warto wszystko mieć tak ładnie posegregowane. Dobra. O, a, nie zdążyłem! O fuck, jest na mnie zły. Ale nie wiedzą, gdzie jestem, dobra. Nóż, też spoko. Dobra, to jak są na mnie źli, to w zasadzie mnie nie obchodzi, czy mnie zobaczy kamera, czy nie. Oj, chyba idzie po mnie, chyba po mnie idzie. On z opóźnieniem tak chodzi. A to jest moje biurko, okej, tutaj mogę być. Zobaczcie, oni tak z opóźnieniem trochę chodzą. No ale dobra, to lepiej dla mnie, co nie? Tutaj jest kolejny, trzeci nielegalny przedmiot, który mogę w zasadzie trzymać jako broń. Na dobrą sprawę. Czas na ćwiczenia, mam 94%. Szczerze mówiąc, ja bym nie chciał za bardzo iść na te ćwiczenia, ale wydaje mi się, że troszeczkę nie mam wyboru. Chciałem, żeby mi to spadło. No dalej, no niechaj mi spadnie chociażby z 92 na 89. A, dobra, no niechaj ci będzie, stracę te moje 3 dolary! No nie, no 3 dolary, ja rozumiem, jakby to były dwa. Dobra, to przy okazji, jak już jestem tutaj, poproszę papier toaletowy. Ponieważ o ile się nie mylę, nie musiałem, tylko byłem poproszony, żeby komuś dostarczyć papier. Spierdzielaj, Ignacy. O, od Masterczuka jest zadania. O nie, mogłem powiedzieć, że tak, ewentualnie bym znalazł. Dobra, co ja chciałem tutaj? Mam beznadziejne statystyki, ale nad nimi zaraz popracujemy. Gimper krzyczy, jak zawsze. Rolka papierowa dla poszukiwacza. Poszukiwacz, nie wiem gdzie ty jesteś, ale zaraz cię znajdę. Czy on mnie przywalił? Masterczułek? Dlaczego mnie uderzyłeś? Co ty masz? Zapalniczkę, kabel, szkło, nóż, 4 na 5, bardzo silna broń. Mhm.
No tak, tutaj są wszędzie kamery, zapomniałem o tym. No tak. O, kolacja jest, okej. Z chęcią sobie bym coś pojadł, poszukiwać swoją drogą. Gimper dostał lanie, sorry, nie mogę, ale stary, za to mam dla ciebie papier toaletowy, okej? Jesteśmy ziomeczki? Jesteśmy najlepsze ziomeczki. Co ty masz? Ty masz tą drewnianą balsę, której potrzebuję. Ty, Tomek, też masz drewnianą balsę. Wiecie co? Nie jara mnie ani jedno, ani drugie. Wezmę sobie z chęcią jedzenie i sobie troszeczkę energii zbiję. I chcę zobaczyć, kto ma moją wymarzoną robotę. Wymarzoną robotę spawacza jakiegoś metalu ciężkiego. To byłaby moja wymarzona robota, ale zanim w ogóle będę mógł przystąpić do zrobienia czegoś takiego jak przyjęcia tej roboty, ja muszę się trochę pouczyć. Ponieważ, jak to mówią, ucz się ucz, nauka to potęgi klucz, a jak będziesz miał dużo kluczy, to wyjdziesz z każdego więzienia, dlatego trzeba pamiętać o nauce. Dobra, szczerze mówiąc nie powinienem stać tak głęboko, tylko tutaj na rogu i byłoby mi dużo wygodniej się uczyć i wszystko robić. Będę musiał tak, myślę, 10 minut mi zajmie przejście, może 7. Jeszcze troszeczkę się pouczę, jeszcze odrobinkę, jeszcze tyci tyci. No dalej, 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 jeszcze jeden punkcik. Nie. Chyba nawet tego ostatniego nie zdążyłem wziąć, ale dobra. Jestem tutaj i samu. Chciałbym od ciebie wziąć misję. Kolacja będzie niedługo, okej. Rok, co ty miałeś? Talk kosmetyczny. Spoko, to nie jest nic takiego rzadkiego, żebym się poświęcał i brał ten talk kosmetyczny. Wieczorny apel, kolejny. Jeju, ile tych apeli tutaj jest. Rezi, co ty masz nic nowego na handel? Dobra. A czy ktoś do mnie coś chciał? Odwróć uwagę strażników kolacji. A, ona już była, no tak, rzeczywiście, dobra. Byłem na tym, nie obchodzi mnie, ktoś jest przeszukiwany, ponieważ wszystko mam w śmietniku. To jest bardzo fajne miejsce, gdzie chciałbym ewentualnie pracować, tylko tutaj się nie przekopię, co nie? Dobra, już się wszyscy na mnie wkurzyli, cicho tam być. Pojemnik na licencję, materiały metalowe, drewno czy tego. No ewentualnie tutaj mogę się przekopać i sobie wstawić plakat, co nie? O, tutaj jest ciekawie. Tutaj jest wentylacja, łojacie, jak wentylacyjnie jesteśmy połączeni wszędzie. Bardzo przydałoby się tego pomyśleć o wentylacji. Gaszenie świateł o godzinie 20? Słuchajcie, to było dla mnie największe zaskoczenie tego dnia, że gaszenie świateł o godzinie 20, co oznacza, że muszę dużo lepiej przyszykowywać moje plany na grę i dużo szybciej działać, ponieważ będą na dni lecieć dzień za dniem. Dlatego słuchajcie, ja wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jakubsem do HMP Iron Gate i słuchajcie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zatem papa, hej, jutro widzimy się o godzinie 20:00. Cześć!